Rozłam menadżerski, e, szukam, szukam menadżera.
A Bartosiński szuka menadżera, chciałem o to dzisiaj oznajmić i po negocjacjach jest naprawdę.
O! Artur Ostaszewski. Halo. No tak się składa, że jestem wolnym <laughs> zawodnikiem.
<laughs> Tak? Dobrze, a to był żart. <laughs> A to był żart.
Ostatnie dni w polskim M M A zdominowała zaskakująca wiadomość o zakończeniu współpracy Adriana Bartosińskiego z grupą menedżerską Artnox. Obie strony opublikowały w mediach społecznościowych posty, które oficjalnie potwierdziły rozstanie. Dziś czas współpracy z Artnoxem dobiegł końca. Dziękuję za drogę, którą razem przeszliśmy. Idzie nowe bziki. Po ponad pięciu latach współpracy dziś nasze drogi z Bartosem rozchodzą się. To był naprawdę świetny czas, w którym z nikomu nieznanego zawodnika zbudowaliśmy niepokonanego mistrza K S W kategorii półśredniej, który ten pas zdobył i dwukrotnie obronił. Życzymy Ci kolejnych zwycięstw i sukcesów. Powodzenia. Informacja ta była niespodzianką, szczególnie biorąc pod uwagę zażyłe relacje, jakie zawodnik miał z szefem Artnoxa Arturem Gwoździem. Jeszcze niedawno ich współpraca wyglądała na bardzo bliską i przyjacielską, co nie wskazywało na jej możliwe zakończenie. Choć panowie rozeszli się w zgodzie, to w głosie Artura Gwoździa słychać duże rozżalenie zaistniałą sytuacją.
Będziecie pewnie pytać, czy rozstaliśmy się w zgodzie, czy nie rozstaliśmy się w zgodzie. No, dogadaliśmy się, tak, wiesz, i tak dalej. No, wiesz, no, byłbym hipokrytą i oszukałbym ciebie i widzów tutaj, kibiców M M A, jakbym powiedział, że jestem z tego faktu zadowolony, tak, albo że ta sytuacja mnie nie zaskoczyła, albo że jest mi, e, że nie jest mi przykro. No, jest, pewnie jest tak, no ale takie jest też życie, nie?
Bartosiński natomiast w swoim pierwszym wywiadzie po ogłoszeniu tej decyzji zdradził, że myślał o odejściu z Artnoxa dużo wcześniej, jeszcze długo przed walką z Mamedem Chalidowem. Jak sam przyznał, bliskie relacje z Arturem Gwoździem były głównym powodem, dla którego tak długo zwlekał z podjęciem ostatecznej decyzji.
Ale to już był dłuższy czas, no to, nie, to na pewno nie było po walce z Mamedem, to był dłuższy, bar, dłuższy, dłuższy czas. No pewne rzeczy potrzebowałem, żeby zrozumieć. Ja też zawsze byłem, śmieję się, lekkim p***em, jeśli chodzi o załatwianie spraw y, takich mm, ciężkich rozmów, więc odwlekałem to wszystko, ile się dało, bo no, po prostu mi nie lubię prowadzić takich rozmów, e, tym bardziej jak jestem z kimś z-, związany, tak, więc to po prostu dla mnie to też było bardzo ciężkie i odwlekałem to, ile się dało, nawet już nie chcę mówić ile, ale powiem tyle, bardzo długo. E, no już przyszedł ten moment, że no po tej też przegranej, że stwierdziłem, że no nie może tak być, no musisz robić to, co czujesz, a nie tak jak wszyscy uważają, więc no tak się zebrałem w sobie, że tak powiem, ale no nie było to dla mnie łatwe.
To właśnie wspomniany przez Bartosińskiego powód Trudność w rozstaniu wynikająca z zażyłej relacji jest przyczyną zrealizowania tego materiału. Choć dla większości osób relacja między zawodnikiem a menedżerem jest raczej dobrze znana, to dla przejrzystości tego filmu warto wyraźnie określić, kto jest kim dla kogo. Zawodnik płaci menedżerowi część swoich zarobków za walki, co oznacza, że zawodnik jest szefem, a menedżer jego pracownikiem. Znając rolę obydwu stron, należy przedstawić, jak zazwyczaj wygląda relacja szefa z pracownikiem w tradycyjnej pracy oraz do jakiej relacji dąży każda ze stron. Zazwyczaj pracownik stara się być dla swojego szefa bardzo miły i pomocny. Powodem tego jest nie tylko fakt, że szef jest jego płatnikiem, ale również to, że dobre relacje z szefem przynoszą wiele korzyści. Mogą one przełożyć się na lepsze traktowanie, więcej przywilejów, większą wyrozumiałość w trudnych sytuacjach, a także, co najważniejsze w kontekście tego filmu, na większą lojalność szefa wobec pracownika. Mówiąc bardziej precyzyjnie, jeżeli pracownik jest bardzo lubiany przez swojego szefa, istnieje mniejsze prawdopodobieństwo, że zostanie on zwolniony. Z perspektywy pracownika idealna sytuacja to taka, w której staje się przyjacielem swojego szefa, natomiast z perspektywy szefa sytuacja wygląda nieco inaczej. Szef powinien wyznaczać jasne granice i nie wchodzić zbyt mocno w relacje osobiste z pracownikiem. Bliskie relacje mogą sprawić, że szef straci czujność i zacznie podejmować decyzje, które będą bardziej skupione na pielęgnowaniu przyjaźni niż na dobru biznesu. Wydaje się, że Adrian Bartosiński, będąc szefem Gwoździa, przez długi czas nie był w stanie wyznaczyć wspomnianej granicy. W jego relacji z Gwoździem menedżer od początku doskonale znał swoją rolę pracownika i wiedział, że musi tworzyć z Bartosińskim, swoim szefem, dobre, a najlepiej przyjacielskie relacje, by uzyskiwać od niego korzyści, jak chociażby lojalność. Na przykładzie Bartosińskiego widać, że Gwóźdź poprzez stworzenie przyjacielskich relacji wypracował sobie tę lojalność, gdyż, jak zostało wspomniane, Bartos od dawna chciał od niego odejść, jednak hamowała go przed tym prywatna relacja. Na polskim rynku wyjątkowo często słyszymy o menedżerach, którzy mają z zawodnikami przyjacielskie relacje, a ich współpraca nie opiera się jedynie na kwestiach biznesowych. Niekiedy nawet zawodnicy otwarcie deklarują, że wierzą swoim menedżerom w stu procentach, co prawdopodobnie wynika właśnie z ich świetnych relacji. Trzeba natomiast pamiętać, że menedżerowie są bardzo sprytni, prowadzą wiele negocjacji, zatem mają doświadczenie w przekonywaniu innych do swoich racji, a także doświadczenie w budowaniu dobrych stosunków. Należy pamiętać, że wspomniane budowanie dobrych relacji z zawodnikiem nie w każdym przypadku wynika tylko i wyłącznie z czystych intencji. Czasem jest to sposób na realizację własnych celów. Wydaje się, że na zawodników M M A takie słowa jak lojalność, charakterność, przywiązanie do danej osoby, niezależnie od wszystkiego, czy pójście za kimś w ogień, działają wyjątkowo mocno, co sprytni i nie ma co ukrywać inteligentni menedżerowie niekiedy mogą wykorzystywać. Zawodnicy natomiast, którzy zajmują się na co dzień sportem i mają mało czasu na głębsze zastanawianie się nad takimi sprawami, mogą przez to niekiedy dać się łatwo wykorzystać, a omamieni przyjacielskimi relacjami przekładać wykreowaną przez menedżerów przyjaźń na dobro własnych interesów. Przy omawianiu tego tematu warto również wspomnieć, że osobiste relacje między menedżerem a zawodnikami zazwyczaj kończą się wraz z zakończeniem ich współpracy biznesowej.
Fakt ten potwierdza, że przyjacielskie relacje są często kreowane przez menedżerów w celu osiągnięcia osobistych korzyści, a niekoniecznie wynikają ze szczerych intencji. Powoli podsumowując ten materiał, sytuacja Bartosińskiego i Gwoździa wydaje się być doskonałym przykładem, który ilustruje, że w relacji menedżer-zawodnik to menedżerowi powinno bardziej zależeć na utrzymaniu dobrych relacji z zawodnikiem, a nie odwrotnie. Wystarczy to przełożyć na normalną pracę, w której doskonale wiadomo, że to pracownik, którego rolę pełni menedżer, musi zabiegać o szefa, którego rolę pełni zawodnik, gdyż dzięki dobrym relacjom z szefem pracownik uzyskuje wiele korzyści, jak chociażby lojalność. Gwóźdź doskonale rozumiał te zależności i kreując dobre relacje z Adrianem, dokonał tytułowego urobienia Bartosa, który mimo że już od dawna chciał zerwać współpracę z Artnoxem, przez lata odwlekał to ze względu na osobiste stosunki. Absolutnie nie oznacza to jednak, że tworzenie przez menedżerów dobrych relacji z zawodnikiem jest czymś złym, a wręcz przeciwnie. Stworzenie z drugą osobą dobrych stosunków zdecydowanie ułatwia dogadywanie się, jednak trzeba pamiętać, aby nie przekraczać pewnej granicy, ponieważ zbyt bliskie relacje mogą skłonić szefa do podejmowania decyzji niekorzystnych dla jego interesów, stawiając na pierwszym miejscu prywatne stosunki. Celem tego materiału nie jest atak na menedżerów, lecz ukazanie drugiej strony bliskich relacji zawodnika z menedżerem. Takie relacje mogą w pewnym sensie blokować podejmowanie ważnych decyzji, co widać na przykładzie Adriana Bartosińskiego i Artura Gwoździa.
To ja powiem ci jedną rzecz. Ja się cieszę, że mam takiego człowieka, że on jest ze mną od samego początku, że razem budujemy tą całą karierę, a gdzie on będzie chciał, zrobię wszystko, żeby tam był. Nie, Adrianko?
Wzruszyłem się. <laughs> Daj buzi.
Całuj mnie teraz, pocałuj.
<laughs>
<laughs>
Serdeczne podziękowania za obejrzenie dzisiejszego filmu oraz za zostawienie subskrypcji. Gorąco zachęcam do zapoznania się z poprzednimi materiałami, które aktualnie widać na ekranie.